Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj Kia CEED kombi 1.5 turbo, benzyna 160 koni z automatem 7DCT. Wersja Businessline, więc na kołach 17 cali. Opony letnie Michelin Primacy 4 i jazda testowa, przejażdżka w trasie. Zobaczymy, ile ten samochód spali przy prędkościach takich, bym powiedział, zbliżonych do autostradowych. Będę starał się jechać gdzieś około 130-140 km na godzinę. Zapraszam na krótki film, zapraszam na jazdę testową. Pokazywałem już wielokrotnie, wszystko fajnie pod ręką, trochę przycisków fizycznych, trochę przycisków dotykowych, nawigacja z dostępem do internetu z usługą Kia Connect, ona też tutaj pokazuje natężenie ruchu. Tam były poprzednie cele, które ktoś sobie ustawił w nawigacji, to okienko oczywiście można dezaktywować. Mamy w tej wersji również system rozpoznawania znaków drogowych, czyli on nam sczytuje ograniczenia i zakazy wyprzedzania. To jest między innymi ten znak tutaj i ten znak, który widzimy na zegarach. Może teraz wy tego nie widzicie, pokażę wam to później z drugiej kamery. Tak sobie jedziemy prędkością 100-110, bieg siódmy, obroty około 2000. Spalanie z przejażdżki po mieście, odcinek 8 km, spalanie 7,3. Jakie wyjdzie finalnie? Spalanie z trasy, sam jestem ciekaw. Zapraszam do oglądania. Tutaj to spalanie z cyklu z odcinka miejskiego, prawie 10 km. Spalanie 7,1. Zasięg 650 km. Wiadomo, to jest mocno powiązane ze średnim zużyciem paliwa, ze średnim spalaniem. Bieg siódmy, 120 km na godzinę, jakieś 2250 obrotów. W trybie normalnym, bo oprócz tego oczywiście w automacie mamy również tryb sport. On głównie wpływa na pracę automatu, czyli będzie trzymał wyższe obroty, niższy bieg i będzie bardziej responsywny na pedał gazu, będzie chciał szybciej przyspieszać. Wszystko czytelnie, wszystko pod ręką. Możemy sobie włączyć drugi poziom asystenta pasa ruchu, asystenta podążania środkiem pasa ruchu i zobaczcie, Samochód praktycznie sam jedzie. Robi to precyzyjnie, robi to pewnie. No i tutaj trzeba mu to oddać, że naprawdę dużo jest tych systemów wsparcia, dużo jest tych systemów bezpieczeństwa, hamowanie autonomiczne, właśnie ten asystent pasa ruchu w tej wersji, bo to jest goła wersja Businessline. Trochę brakuje pakietu bezpieczeństwa. Wtedy mielibyśmy aktywny tempomat do dyspozycji i mielibyśmy również czujnik martwego pola, mielibyśmy również monitoring ruchu poprzecznego pojazdów podczas cofania. To fajne. Na Ceedzie Kombi Wam tego nie pokażę, bo nasze demo tego nie ma, ale pokazywałem, jak te systemy działają przy okazji jazdy testowej X-Ceedem, więc zapraszam do poszukania na kanale. Jeśli ktoś nie chce szukać, to napiszcie w komentarzu, wrzucę Wam ten film w odpowiedzi na komentarz. Bo naprawdę te systemy bezpieczeństwa są wysoce zaawansowane w dzisiejszych Kiach, że tak powiem. I naprawdę wspierają kierowcę, pomagają. A jak wiadomo, bezpieczeństwo jest najważniejsze. Zobaczcie, jak ten automat ładnie sobie biegi zmienia. Bieg szósty. Włączamy się do ruchu. Uwaga, kolizja. Za mocno gazu dodałem i zaczęła nam się zmniejszać odległość do auta poprzedzającego. I jeśli ja bym nic nie zrobił, nadal bym gazu dodawał, to prawdopodobnie system by nam zaczął hamować. Bieg szósty. Tak, mamy 135, mamy siódemkę, jakieś 2,5 tysiąca obrotów. Pakiet zimowy, więc jak się dobrze przyjrzeć, to widać takie druciki w szybie. Mi one kompletnie nie przeszkadzają, ale wiem, że są osoby, to chyba jakieś konkretne wady wzroku mają na to wpływ, że faktycznie te druciki stają się widoczne i potrafią przeszkadzać. Ale jeśli ktoś nie ma garażu zimą, patent niezastąpiony. Samochód fajnie się prowadzi, dobrze się drogi trzyma. Asystent cały czas włączony. Oczywiście, jeśli wrzuciłbym kierunek, to system asystent pasa się wyłączy. No i to też nie jest tak, że on za wszelką cenę będzie trzymał ten pas. Jeżeli ja zrobię taki pewny ruch zmiany pasa, on mi na to oczywiście pozwoli, bo tak jest we wszystkich tych systemach bezpieczeństwa, we wszystkich systemach wsparcia kierowcy, że ostateczną decyzję ma zawsze kierowca.
Czyli nawet jeśli asystent hamowania zacznie hamować, ja dodam gazu, to ten asystent hamowania przestanie, jakby przerwie działanie, pozwoli mi przyspieszyć. Łopatki przy kierownicy, albo przerzucamy skrzynię do siebie w tryb manualny i wtedy manualnie zmieniamy te biegi. Odpowiedź na tą manetkę jest natychmiastowa. Tak też można. Ja muszę się przyznać, że bardzo rzadko używam łopatek, z reguły jeżdżę po prostu na automacie. Albo jeżeli mamy w trybie automatycznym, tam jest D7 i na przykład chcę się przygotować do wyprzedzenia, mogę sobie ten bieg zredukować przez wciśnięcie lewej łopatki i on wtedy przez chwilę zostaje w trybie manualnym. Oczywiście jeśli ja dodam gazu, wcisnę kickdowna albo zacznę hamować, redukować prędkość, to on tak czy inaczej ten bieg zrzuci, więc taki trochę manual, ale jednak zawsze komputer, zawsze automat ma tutaj wpływ na tą skrzynię biegów, na bieg, na którym jedziemy, ale to akurat uważam dobrze. Duże lusterka, dobra widoczność, w trakcie jazdy można włączyć również kamerę. Nawigacja z dostępem do internetu, więc mamy natężenie ruchu, radio i CarPlay czy Android Auto, w tym przypadku akurat CarPlay, tylko po kablu. Tak wygląda panel startowy CarPlaya. To, co chciałem włączyć w sumie, to Janosik. A jeśli chcemy wrócić do menu Kia, to klikamy Kia i mamy panel startowy. No i to jest to, benzyna turbo, czyli jeździ bardzo żwawo, bardzo dynamicznie, odpowiedź na gaz jest od razu. Wysoki, szybko dostępny moment obrotowy 253 Nm. To jest coś, co sprawia, że benzyny turbo dzisiaj jeżdżą lepiej niż kiedyś diesle. Czy nawet dzisiaj diesle. No i zobaczcie asystenta. Podążanie środkiem pasa ruchu. Jest taki tutaj zakręt przy prędkości 140 km na godzinę. On naprawdę jedzie, trzyma się środka pasa ruchu. Robi to naprawdę płynnie. Już jest informacja, trzymaj dłonie na kierownicy.
Jeśli dłużej nie będę trzymał rąk na kierownicy, to zaraz będzie na pikanie i na czerwono informacja, że trzymaj dłonie na kierownicy. Asystent pasa ruchu ma również wpływ na ten system rozpoznawania zmęczenia kierowcy. Czyli im mniej będę przykładał uwagi do jazdy, tym szybciej on mi wyrzuci tutaj komunikat, że czas na przerwę, zatrzymaj się. Lusterko fotochromatyczne, czyli to lusterko, które samo się ściemnia. Jeśli z tyłu będą światła, potencjalnie będą mogły nas oślepić, ono się samo ściemni tak, żeby nas nie oślepiały te światła. Duża szyba z tyłu, duże lusterka, wszystko w zasięgu wzroku, wszystko pod ręką. Tak sobie jedziemy, 2,5 tysiąca obrotów, cały czas bieg siódmy. Tryb sport co zrobi? Zrzucił nam na szóstkę. Od razu wyższe obroty, więc odpowiedź na gaz będzie zdecydowanie lepsza. Z tym automatem to trochę jest tak, że tak naprawdę to jest kwestia przyzwyczajenia i wyczucia, bo on ma oprócz tego, że możemy go wcisnąć do końca, to jeszcze ma kickdowna, czyli jakby on wtedy zredukuje bieg o 2 albo nawet o 3, jeżeli będzie taka potrzeba. Więc to jest trochę kwestia wyczucia pedału gazu, ile gazu trzeba dodać, żeby jak przyspieszyć, tak bym powiedział. Dzisiaj trochę wieje, pomimo tego, że samochód jest długi, on oczywiście ma wielowahaczowe zawieszenie z tyłu i to czuć w trakcie jazdy. On jest długi, ale jest odporny na podmuchy wiatru, więc fajnie się drogi trzyma, pewnie się prowadzi. Jak na razie z odcinka 33 km mamy spalanie 7,7. Tutaj po lewej stronie mamy przycisk do regulacji podświetlenia zegarów, wyświetlaczy. Ma to wpływ zarówno na zegary te centralne i również na nawigację. Zdecydowanie lepiej.
Teraz widać, czujnik zmierzchu zadziałał, czyli obniżył nam jeszcze jasność tych wyświetlaczy, bo widzi, że się robi ciemno, czyli to jest moment, że możemy sobie podnieść jasność zegarów na przykład na dziesiątkę, czyli dokładnie w połowie. No i to będzie chyba optymalne. Zobaczcie, znowu asystent podążania środkiem pasa ruchu. Wytraćmy trochę prędkości, tu jest ograniczenie do 100 km na godzinę. Naprawdę robi to płynnie, precyzyjnie. Często pytacie, czy można gdzieś tutaj na komputerze ustawić to, żeby sobie mierzyć czas jazdy. Tutaj w informacjach o jeździe tego niestety nie mamy, ale znalazłem miejsce, gdzie on to mierzy. Może nie od... czy od wyzerowania, no bo ja akurat to przed chwilą wyzerowałem tutaj. Czyli poziom uwagi, czyli ten system monitorowania zmęczenia i zobaczcie. Teraz jest jeszcze przytrzymaj OK, aby wyzerować. Tutaj mamy ostatnia przerwa, czyli jeżeli ja bym tego przez chwilę nie wyzerował, bo wyzerowałem z ciekawości, żeby zobaczyć, co tutaj się wydarzy. Jeżeli bym tego nie wyzerował, to byśmy mieli tutaj czas jazdy do tego tutaj, czyli do informacji o jeździe. No i przy okazji aktualizacja spalania 7,9, dystans 155 km. Czujnik zmierzchu ściemnił nam również wyświetlacz CarPlaya.
O proszę, nawet spalanie nam spadło. 170 km, 7,8. Myślę, że takie spalanie można śmiało przyjąć dla tego auta z silnikiem 1.5 turbo, 160 koni z automatem 7DCT. Czas na małą przerwę. Padło ostatnio pytanie, jak świecą światła LEDowe w Kia CEED, XCeed, ProCeed. Wszędzie te światła są takie same. Proszę bardzo. Moim zdaniem świecą dobrze, mocno, szeroko, jasno. Więc bardzo dobrze doświetlają i pobocze, i drogę. No jedyne co, że nie mają samopoziomowania, więc po prostu manualnie trzeba tutaj tym pokrętłem po lewej stronie sobie ustawić, jeśli dopakujemy coś do bagażnika, że tył nam siądzie, przód pójdzie do góry i możemy oślepiać kierowców z naprzeciwka. W tej chwili jedziemy na zero. Mam nadzieję, że za chwilę wyjedziemy z tego fragmentu oświetlonego. No ale to widać, jak one świecą nawet po znakach, że naprawdę świecą daleko i mocno. To są światła mijania. No, świateł drogowych w tej chwili nie pokażę, nie włączę, bo samochody jadą z naprzeciwka. Ale myślę, że to już daje jakiś obraz, jak one świecą. Świecą dobrze. Szkoda, że nie są inteligentne, adaptacyjne, tak jak w EV6 albo w Sportage'u od wersji Businessline w górę, bo to naprawdę robi robotę. Tutaj akurat mamy zwykłe, statyczne reflektory full LED. Długie, krótkie są LEDowe. Oprócz tego światła przeciwmgielne zintegrowane z główną lampą, również LEDowe. Spalanie od postoju 7,6. Teraz może mi się uda długie włączyć. Mijania. No i koniec, bo samochody z naprzeciwka jadą. Te światła również mają tryb automatyczny, czyli one, jeśli samochody znikną nam z pola widzenia, automatycznie przełączą się w światła drogowe. Świadczy o tym tutaj ta kontrolka auto.
Mała aktualizacja spalania do ostatniego postoju. Mamy 77 km, prędkość mniej więcej jak widać. Spalanie 7,5, a sumarycznie spalanie spadło nam do 7,7. Warunki coraz trudniejsze, chyba przestało wiać, ale za to deszcz zaczął padać. O, nawet 7,4. Może będzie widać, jak światła świecą nawet w taką niepogodę. Światła mijania, wycieraczki w trybie auto, czyli czujnik deszczu. Można ustawić czułość tego czujnika deszczu. I proszę bardzo, a propos zużycia i mierzenia czasu. Dystans 116 km, 7,2 spalanie. Tu mamy czas jazdy, albo za chwilę będziemy mieli. Proszę bardzo, 54 minuty. Czyli jest sposób na to, żeby mierzyć odległość, średnie zużycie i czas jazdy z tego chwilowego spalania. W sensie z ostatniego odcinka. No i mamy to, jesteśmy prawie u celu. 160 km od ostatniego postoju, spalanie 7,1. Jak już odkryłem, gdzie można liczyć ten czas przejazdu z ostatniego odcinka, to Wam to pokażę, proszę bardzo. Tutaj. Ostatnia przerwa godzina 27, czyli czas jazdy godzina 27. Spalanie 7,1, dystans 160 i od Gdańska 7,4. Dużo? Mało? Dajcie znać, co o tym myślicie. Jeśli macie jakieś doświadczenia ze spalaniem tego samochodu, tego silnika, to dajcie znać również, podzielcie się swoimi wynikami spalania, osiągami. No i na dzisiaj dziękuję. Dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.